Jeśli chodzi o zarządzanie członkami grupy, gildii, szef grupy powinien wejść sobie w panel użytkownika. Oczywiście wcześniej otrzyma maila na wskazanego przez siebie maila od osób, które chcą się do grupy przyłączyć. W związku z tym wystarczy, żeby po prostu regularnie tego maila spra- sprawdzał. Następnie wchodzimy w grupy, tak jak w przypadku przyłączania się do grupy, ale tym razem trzeba wybrać zarządzanie grupami i zarządzanie, zarządzaj członkami danej grupy. Z listy poniżej można sobie na, liście na tej liście sprawdzić, kto jeszcze jest oczekującym na przyjęcie do grupy, kto z kolei jest już przyjęty do tej grupy. Można tutaj z grupy wyrzucać członków i robić różne inne fajne rzeczy. Natomiast szef gildii powinien przede wszystkim dopilnować, aby ten, kto do grupy chce się przyłączyć, miał taki sam nick w, na forum, jak ma w grze, a to po to, żeby łatwiej było tym, to wszystko ogarnąć. Jak będzie więcej osób należało do gildii i będą wchodzić na forum, mogą się pojawić różne problemy w przypadku innych ników. Ok, wybieramy osobę, którą chcemy dodać do grupy i po prostu przyjmujemy a, użytkownika. Ewentualnie alternatywną metodą na dodawanie ludzi przez szefów jest po prostu wylistowanie tych użytkowników tutaj z przecinkiem i kliknięcie przycisku wyślij.